Spotkania z przyjaciółmi w ogrodzie czy na tarasie to zawsze dobry pomysł. Zawsze pod warunkiem, że macie odpowiednio zabezpieczone na sezon meble ogrodowe i akcesoria. Zapraszać może gości ten, kto dobrze zabezpieczył sobie mebelki, wykorzystując lakierobejcę dwa w jednym od Drewnochronu. I wspomniana lakierobejca posłuży mi do tego, by zabezpieczyć ten gustowny stojak na kieliszki i na szklanki, by zawsze wyglądał dobrze, by opierał się próbie czasu, no i żeby oczywiście sprawdził się na każdej imprezie. Drewnochron Lakierobejca dwa w jednym jednocześnie impregnuje i dekoruje zabezpieczone nim przedmioty, eliminując potrzebę stosowania dwóch oddzielnych produktów, co czyni pracę prostszymi i szybszymi. Sama aplikacja jest przyjemna, ponieważ produkt nie kapie i łatwo się rozprowadza. Co więcej, dzięki specjalnej powłoce gwarantującej trwałość do sześciu lat, zabezpieczone drewno posłuży przez wiele sezonów. Prezentuje się nasz stojaczek elegancko. Lakierobejca dwa w jednym nadała takiego satynowego, wytwornego wykończenia. Dodatkowo naturalne usłojenie drewna widać gołym okiem. Szklanki są na swoim miejscu, kieliszki pod ręką, można zapraszać gości. I myślę, że kiedy sięgniecie po lakierobejcę dwa w jednym od Drewnochronu, zawsze zaskoczycie swoich gości tak wytworną prezentacją szkła.